Pokażcie mi człowieka, który nigdy nie słyszał imienia i nazwiska Greta Thunberg, albo który nigdzie nie widział gifa albo fragmentu wypowiedzi, z którego większość i tak usłyszała tylko How dare you tej dziewczyny na internecie. A teraz pokażcie mi kogoś, kto wie, kim jest Boyan Slat. Jeśli chodzi o klimat, jeśli chodzi o globalne ocieplenie i śmieci w oceanie, mamy dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie. Krzyczymy na prawo i na lewo, udzielamy tysiące wywiadów i jedziemy statkiem do Ameryki i z powrotem. Mamy też drugie rozwiązanie, czyli po prostu działamy. I wiecie co? Mając ogromną już, myślę, w tym czasie świadomość tego, jak wielki jest problem na przykład z plastikiem w oceanach i jak bardzo wpływa on na generalne i globalne zmiany klimatu, mam wrażenie, że my jako ludzie cały czas jako rozwiązanie wybieramy opcję numer 1. Jak już ustaliliśmy, Grety Thunberg nie muszę przedstawiać. Ta szwedzka, młodziutka aktywistka pewnie z wielu z Was wyskakuje już z lodówek i generalnie widzicie ją wszędzie. Podróż jachtem, która finalnie okazuje się być dużo droższa niż przelecenie przez ocean samolotem przez dwie osoby. Afera z niemieckimi pociągami, czy chociażby sam fakt tego, że ta młoda szwedzka aktywistka jest dziewczyną ze zdiagnozowanym zespołem Aspergera, ADHD, zaburzeniami obsesyjno-kompulsyjnymi i mutyzmem wybiórczym, co nie odbiera jej głosu, a jednak pokazuje tę sytuację w trochę innym świetle, gdzie możemy sobie zadać pytanie, kto tak naprawdę tych wystąpień chciał i kto tych wystąpień nadal chce. Na ile jest to sama Greta, a na ile stała się ona pionkiem w jakiejś grze polityczno-ekologiczno-emocjonalnej. Jednak wiecie, po prostu chciałam o tym powiedzieć, ale nie o tym chciałam finalnie mówić. Greta po swoich emocjonalnych przemówieniach i wielu protestach nie tylko w Szwecji, ale również w Wielkiej Brytanii, w Niemczech czy w Belgii została nominowana do wielu nagród i wiele spośród nich też otrzymała. Nominowana do pokojowej Nagrody Nobla, ambasadorka sumienia Amnesty International czy Człowiek Roku tygodnika Time to tylko kilka z nich. I to bardzo dobrze. Super, że osoba, która mówi na tematy ważne, na tematy ekologiczne, na tematy ekologiczno-polityczne i która zwraca uwagę na to, że są ludzie, którzy dużo mówią, mało robią i że coś jest nie tak. Super, że taka osoba jakby została zauważona i że została za to wynagrodzona. Szkoda jednak, że jakby nadal niewiele to zmienia. Szkoda też, że na temat wielu innych rzeczy, o których wypadałoby choć trochę powiedzieć, media milczą. Boyan Slat jest holenderskim wynalazcą i przedsiębiorcą. O tym, jak bardzo ten człowiek nie istnieje w świecie internetu, świadczy chociażby fakt, że nie ma on swojej strony w Wikipedii po polsku. Dlaczego jednak jest on tak ważną postacią i dlaczego warto o nim mówić? Boyan ma aktualnie 25 lat. W 2012 roku wystąpił on na TEDx, wypowiadając się na temat problemu wynikającego z zanieczyszczenia przez plastik oceanów.
Jednocześnie pokazując jego rozwiązanie. Boyan podjął się badań na temat zanieczyszczeń oceanu. W skrócie, jak to wygląda w liczbach? Około 300 milionów ton plastiku rocznie wpada do oceanów. Istnieje 5 największych plam plastiku wytworzonych przez prądy morskie, w których szacując może znajdować się nawet 6,25 miliona ton plastiku w 2020 roku. Jakby to są te szacowania z 2012 roku, więc mamy 2019, końcówka 2019 roku, więc widzimy troszeczkę czasoprzestrzenną zmianę. Na oczyszczenie tych połaci, tych plam, nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi, to jest tak, że na oceanie są miejsca, w których zbiera się plastik i finalnie mamy na oceanie takie małe jeziorka, czy małe, one są już ogromne, plastiku, który po prostu tapla się w wodzie i którego zżerają ryby i inne stworzenia. To w takim bardzo skrócie skrótów nienaukowym. Na oczyszczenie połaci tych oceanów pierwotnie oszacowano, że potrzeba 79 tysięcy lat. Rozwiązanie zaproponowane przez Boyana miało jednak szansę odmienić te liczby. Poprzez wykorzystanie ruchów prądów oceanicznych miano stworzyć platformę płaszczki, 24 platformy płaszczki, które w przeciągu 5 lat oczyściłyby w dużej mierze, jak nie w większości, cały ocean. Koszt stworzenia tych płaszczko-platform miał być spłacony po tych 5 latach wraz ze sprzedaniem całego wydobytego plastiku. Także tak naprawdę inwestując w ten projekt większość ludzi wyszłaby na plus, właściwie wszyscy wyszliby na plus, a jednocześnie uratowalibyśmy naszą planetę. Co ciekawsze, nagranie z tego wydarzenia, nagranie z TEDx z 2012 roku, aktualnie ma niecałe 3 miliony wyświetleń na YouTubie. I choć jest to najpopularniejsze nagranie Boyana Slata, ma ono nadal kilkukrotnie mniej wyświetleń na YouTubie niż wywiady, nagrania i ostatnie przemówienia z Gretą. No ale jedźmy dalej. Po swoim wystąpieniu w TEDx w 2013 roku Boyan Slat założył organizację The Ocean Cleanup, która zajęła się opracowywaniem technologii mających na celu oczyszczenie oceanu z plastiku, który się w nim już znajduje, i zapobiegnięciu i zastopowaniu wpływaniu nowego plastiku do tego oceanu. Nie licząc ogromnej ilości badań skupionych wokoło tego tematu, organizacja ta wraz z Boyanem Slatem na czele zajęła się też badaniem m.in. skali tego problemu i szukaniem na niego rozwiązań, co finalnie zaowocowało tym, że rozwiązania się znalazły i zaczęto wprowadzać je w życie. W tym roku ruszył system oczyszczający ocean, notabene ten sam system, o którym w TEDx właśnie mówił Boyan Slat. Na stronie theoceancleanup.com czytamy: Po roku testów udało nam się opracować samodzielny system na wielkim pacyficznym płacie śmieci, który wykorzystuje naturalne siły oceanu do pasywnego wyłapywania i skupiania plastiku, potwierdzając tym samym najważniejszą zasadę leżącą u podstaw koncepcji oczyszczania oceanów, którą po raz pierwszy zaprezentował Boyan Slat na konferencji TEDx w październiku 2012 roku.
Tłumaczem nie jestem, ale sens myślę, że został zachowany. Oznacza to zatem, że jest szansa, że jest nadzieja i że jest rozwiązanie związane z oczyszczaniem oceanów i jednocześnie z lekkimi zmianami, z opóźnieniem zmian klimatycznych, może z naprawieniem części burdelu, na który my jako ludzkość mieliśmy wpływ. No, ale jakby wiecie, to jeszcze nie jest koniec. Podczas swojego przemówienia z 26 października 2019 roku Boyan Slat przedstawił problem zanieczyszczeń oceanów, odpowiadając na niego rozwiązaniem składającym się z dwóch filarów. Uprzątnięcie tego syfu, który już znajduje się w oceanie, i zakręcenie kurka, zakręcenie kranu syfu, który do oceanu wpływa. Czyli jakby zamknięcie dostępu plastiku i całego innego burdelu, żeby nie wpływał więcej do oceanów. O pierwszym filarze już mówiliśmy. Ten oczyszczacz oceanów jest już w użytku na jednej z 5 największych plam plastiku w oceanie. Natomiast zajmiemy się teraz drugim filarem. Po szeregu badań ekipa z The Ocean Cleanup pokazała pewne wnioski. Jest wiele źródeł zanieczyszczenia oceanów, największym źródłem są rzeki. Co ciekawe, 80% plastiku wpadającego poprzez rzeki do oceanu pochodzi tylko z 1000 rzek. Innymi słowy, 1000 rzek, czyli 1% wszystkich rzek na świecie, jest odpowiedzialny za 80% całego zanieczyszczenia oceanu przez plastik pochodzenia rzecznego. To znaczy, że jeśli uda się zakurkować, zamknąć, zatkać, uprzątnąć ten cały syf płynący z 1000 rzek na całym świecie, pozbędziemy się 80% wpływu plastiku ze wszystkich rzek. Trochę masło maślane, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Brakuje mi synonimu do słowa rzeka, który jakby dałby temu jakąś całość i sprawiłby, że te zdania brzmiałyby bardziej logicznie. Badania te dotyczące zanieczyszczeń rzek, etc., etc. zostały poparte działaniem. The Ocean Cleanup stworzyło interceptory, co na polskie możemy przetłumaczyć jako takie łapacze, które będąc samowystarczalnymi systemami w 100% zasilanymi energią słoneczną, są zdolne do oczyszczenia najbrudniejszych rzek, które najbardziej przyczyniają się do zanieczyszczenia plastikiem oceanów. Efektywność tych interceptorów jest następująca. Jeden interceptor ma możliwość oczyszczenia rzeki z od 50 tysięcy kilogramów do nawet 100 tysięcy kilogramów plastiku dziennie. Może on działać bez przerwy i może przechowywać do 50 metrów sześciennych plastiku do czasu opróżnienia go, o czym osoba za to odpowiedzialna zostaje poinformowana przez wiadomość, którą dostaje na telefon. Co więcej, w momencie, w którym Boyan Slat obwieszczał już tę informację całemu światu, pomysł od dawna był wprowadzany w życie. Interceptor numer 1 jest w tym momencie w trakcie oczyszczania rzeki w Jakarcie w Indonezji. Interceptor numer 2 w Klangu w Malezji. Interceptor numer 3 jest przygotowywany do zaczęcia swojej pracy w Wietnamie w mieście Cần Thơ w delcie rzeki Mekong. A interceptor numer 4, który był obecny Podczas tego przedstawienia jest już wybudowany i jest przeznaczony do bycia zainstalowanym w Santo Domingo w Republice Dominikańskiej. Co więcej, projekty dotyczące wybudowania i zainstalowania takich interceptorów są już podpisane, o ile się nie mylę, z Tajlandią i są w trakcie bycia podpisywanymi ze Stanami Zjednoczonymi. Rozwiązania na, jakby to powiedzieć, taki globalny i taki trudny do rozwiązania problem są zatem i są one obecne, ponieważ te interceptory mogą nawet oczyszczać ocean z tych mikroplastików, jednocześnie nie szkodząc dla rybek i innych stworzeń, więc są one nie dość dobre dla środowiska, to jednocześnie oczyszczają je, działają, wszyscy są szczęśliwi. No właśnie, czy wszyscy na pewno? Kto z Was o tej inicjatywie słyszał? Kto z Was chociażby po przeczytaniu demota natomiast Boyana Slata w porównaniu do Grety Thunberg pomyślał o tym, żeby sprawdzić jakiekolwiek informacje na jego temat? A kto po zobaczeniu twarzy Grety nie obejrzał chociaż fragmentu jej przedstawienia albo nie zobaczył chociażby tego fragmentu z tymi osławionymi słowami How dare you? I owszem, możecie się tutaj przyczepić do pewnego faktu, że Greta mówi o jednej rzeczy, Boyan mówi o drugiej, tak? Greta mówi natomiast zmian klimatycznych, globalnego ocieplenia i tego, że politycy i liderzy największych państw na świecie nic sobie z tego nie robią, a Boyan zajmuje się problemem zanieczyszczonych oceanów. Więc tak czysto teoretycznie te dwie osoby skupiają się na dwóch różnych rzeczach. A bardziej praktycznie nie da się ukryć, że obie te rzeczy są ze sobą połączone i mają one na siebie bezpośredni wpływ. Oceany są odpowiedzialne chociażby za połowę tlenu, którym oddychamy, i za absorpcję dwutlenku węgla z atmosfery, co w efekcie przyczynia się m.in. do opóźnienia narastającego efektu cieplarnianego. Co godzinę to właśnie oceany pochłaniają ponad 1 000 000 ton emitowanego przez nas dwutlenku węgla. Stąd też jakby jest moje wideo. Postawa Grety, nieważne czy wykreowana przez media, czy jakby stworzona z jej własnej inicjatywy i pomysłu, jest piękna. Ważne jest to, żeby mówić na temat problemów, które istnieją, i ważne jest to, żeby też nie bać się tematów tabu i powiedzieć na przykład, że politycy po prostu się tym nie przejmują, bo wydaje mi się, że właśnie taka jest prawda. Jednak w tym wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę choć trochę na istnienie takiej osoby jak Boyan Slat i na istnienie organizacji The Ocean Cleanup, którzy również poświęcają swój czas, jednak nie tylko na słowa, ale również na działania. Bo problemem nie jest to, że mówimy o Grecie. Problemem jest to, że nie mówimy o Bojanie. Z jednej strony osoba, która krzyczy na temat istniejącego problemu, jest nagradzana, a z drugiej strony mamy osobę, która znajduje rozwiązanie tego problemu i jest ona olana. Dochodzę wręcz do wniosku, że my chcemy mówić o katastrofach, o globalnym ociepleniu, o klimacie, giniących fokach, wielorybach i innych ptakach, a jednocześnie nie interesują nas wcale rozwiązania na te problemy, bo jakby nie patrząc, my panikujemy i jednocześnie odwracamy się dupą w stronę rozwiązań. Także mam nadzieję, że zrozumiecie mnie dobrze. Ja naprawdę nie mam nic przeciwko Grecie, natomiast jakby mam wrażenie, że zrobiliśmy sobie jako ludzkość taką celebrytkę globalnego ocieplenia i generalnej tragedii. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Proszę Was o lajki, komentarze, subskrypcje i jeśli ten filmik Wam się podobał, jeśli uważacie, że to, co w nim przedstawiłam, ma jakąś wartość, to zapraszam Was do udostępniania też, dlatego że jakby gdyby nie Wy, to To gadam sobie sama do pustej ściany i do telefonu. A jeśli uznacie niegodnym mój filmik, to chociaż może prześlijcie do najbliższych znajomych wypowiedzi samego Boyana Slata. Na dole znajdziecie w opisie wszystkie jakby źródła, z których korzystałam. Są tam też jego wypowiedzi, jest też tam strona The Ocean Cleanup i etc., etc. A jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za Wasze wsparcie i do usłyszenia niedługo. Cześć!